Koronawirus, oczywiście tutaj wiemy, że ta sytuacja jest w tej chwili bacznie obserwowana ze strony służb sanitarnych naszego kraju i również ministra zdrowia. Nie mamy wskazań ze strony właśnie chociażby rządu czy ministra zdrowia dla samorządów, jakie działania mamy podjąć. Oczywiście są wojewódzkie, miejskie, powiatowe zespoły zarządzania kryzysowego, które, jeżeli sytuacja tego wymaga, spotykają się i analizują dane zjawisko, które występuje, kryzysowe. No oczywiście tutaj są oddziały zakaźne. Szpital wojewódzki, który funkcjonuje, myślę, że dostał jakieś tam sugestie, jakieś wskazania, natomiast do suwalskiego ratusza żadne dokumenty związane właśnie z tym koronawirusem nie trafiły. Oczywiście nawet ze strony wojewody, zespołu wojewódzkiego zarządzania kryzysowego, no takich sugestii nie było, żeby spotkać się, żeby przeanalizować tą sytuację. No oczywiście kwestia zarażania się tym wirusem jest to sprawa dotycząca kontaktu właśnie bezpośredniego tych osób, które tam przebywają w Chinach. Nie wiem, czy ktoś z Suwalczan jest, czy przyjeżdżają takie osoby, no ale w ostatnim czasie nic mi na ten temat nie wiadomo i sytuacja, myślę, że bacznie jest obserwowana przez służby sanitarne naszego kraju, przez ministra zdrowia i gdyby trzeba było podejmować jakieś działania, no to myślę, że one będą skierowane jak zawsze najpierw do miast dużych, a później również i do tych miast terenowych. Takim miastem przecież są Suwałki.